Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, siódmy czerwiec dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj kilka słów na temat nie daj się powalić. Może to tak lekko brzmi i sportowo mocno, ale nie to mam na myśli. Mam na myśli właściwie to jakby powalenie jako bardzo, bardzo, bardzo szerokie pojęcie ujmujące przeróżne rzeczy. Mam na myśli tutaj coś takiego jak nie daj się zniechęcić, nie dopuść wątpliwości, nie trać wiary. Otóż budujemy przedsięwzięcie, które jest bardzo prostym przedsięwzięciem, schematycznie jest bardzo prostym, natomiast nie jest łatwym, ponieważ jest przedsięwzięciem z ludźmi, a w które wkomponowani są ludzie i w których te zależności nie są zależnościami szef-pracownicy, nie są zależnościami jakimiś takimi nakazowymi, rozkazowymi, natomiast są w relacjach partnerskich. Po prostu jesteśmy partnerami. Wszystko możemy czynić, ale tylko z dobrej woli, z naszej chęci, a nie z musu. Nie z tego, że coś musimy, że ktoś nam coś każe, prawda? E, Tylko z dobrej własnej woli. I no oczywiście jest cała masa różnych sytuacji, w których e, jakby życie nas testuje, prawda? W których na próbę zostaną, zostają, zostają wystawiane nasze e, dobre chęci, nasza dobra wola, nasze dobre nastawienie, nasza wiara, e, nasza praca, którą wkładamy w innych ludzi. Wielo, wielo, wielokrotnie przeżywałeś to, przeżywasz i będziesz przeżywał. Dlatego nigdy nie daj się powalić. Nigdy nie pozwól na to, żeby ktoś zasiał zwątpienie w twoim umyśle. Żeby ktoś sprawił, żebyś miał się źle czuć w stosunku do siebie. Jeżeli czynisz dobrze, jeżeli idziesz e, według zasad tych ludzkich podstawowych, a rzekłbym tutaj według dziesięciu przykazań, jeżeli idziesz tak jak trzeba, naprawdę serio, nikomu nie wyrządzasz krzywdy, dbasz o to wszystko wkoło, tak naprawdę, o, na rybki pan jedzie. Wówczas, wówczas pod żadnym pozorem nie pozwól, aby ktoś mógł sprawić, żebyś się źle czuł na swój temat, żebyś miał jakieś wątpliwości co do tego, co robisz. Oczywiście, że różne uwagi ludzkie, różne jakieś tam, prawda, ich, nie wiem, pretensje, ich jakieś tam hasła, które gdzieś tam w naszą stronę kierują, mają sprawić, żebyśmy myśleli nad tym, ale nie myśleli w sposób, który będzie nas dołował. Który będzie nas dołował. Wiem, że przez te lata budowania marketingu <laughs> miałem całą masę różnych sytuacji, w których zamiast wyciągnąć wnioski z tego, co się wydarzyło i momentalnie pójść dalej, dana sytuacja była w stanie zatrzymać mnie, o, nie na godziny, nie na dni, ale często na tygodnie, a nawet miesiące. Po prostu byłem wybity, traciłem gdzieś tam ten wizerunek, mimo że czytałem codziennie, mimo że słuchałem nagrań, mimo że w sesjach uczestniczyłem, ale coś gdzieś tam nie było jeszcze tak spasowane, nie potrafiłem sobie z niektórymi rzeczami poradzić. Dlatego pamiętaj, pamiętaj o tym. Nigdy nie daj się powalić. Nigdy, absolutnie nigdy. Wyciągaj wnioski. Przeanalizuj na chłodno temat i zostaw go z tyłu. Co możesz załatwić, załatw. Jeśli potrzebujesz przeprosić, bo za jakieś tam stworzyłeś problemy, coś się stało przez ciebie, przeproś. Idź dalej do przodu. Nie pozwól sobie na zwątpienie. Nie pozwól sobie, bo zwątpienie kosztuje majątek. Zniechęcenie kosztuje majątek. Zwątpienie w siebie kosztuje majątek. Majątek szeroko pojmowany, nie tylko sam finansowy, ale czas życia, który jest bezcenny, kosztuje właściwie wszystko. Dlatego tyle chyba na ten dzisiejszy kijkowy szlak. Jutro kijkowy szlak z Rygi. <laughs> Jutrzejszy, piątkowy, sobotni, niedzielny już z Rygi albo gdzieś tam z trasy, czy z samolotu, czy, czy już na miejscu. Zobaczymy. W każdym razie te trzy najbliższe dni to Jade Retreat w Rydze. Także do zobaczenia jutro na kijkowym szlaku. Hej!